Jakie techniki ratownictwa na lodzie są najskuteczniejsze, jeżeli sami znajdziemy się w takiej sytuacji?
Panie redaktorze, generalnie musimy pamiętać o tym, żeby w ogóle nie dopuścić do sytuacji, kiedy lód pod nami się zarwie. Przede wszystkim musimy pamiętać, że czasami, kiedy chcemy sobie skrócić drogę do domu, no, możemy się znaleźć w bardzo trudnym niebezpieczeństwie. Aura, którą mamy, i warunki atmosferyczne, czyli bardzo niska temperatura i do tego zimna woda powoduje to, że kiedy człowiek wpadnie do przerębli, dochodzi do bardzo szybkiego wychłodzenia organizmu. Woda pod wpływem, no i wpływ niskiej temperatury na ciało człowieka powoduje, że 25 razy szybciej tracimy ciepło. Są to czynniki, które powodują, że możemy stracić przytomność i nie zawsze pomoc, którą będziemy wzywali, ktoś nas usłyszy i zaalarmuje służby ratownicze. Jeżeli znajdziemy się w takiej sytuacji, przede wszystkim musimy pamiętać, że wpadając do przerębla, ręce musimy trzymać, nie możemy trzymać w kieszeni, tylko musimy wyciągnąć przed siebie tak, żeby wpadając do wody, ręce zblokowały się o twardy lód. Co to daje? Pod wpływem tego, że jeżeli nasze ręce zaprą się o lód, jest nam łatwiej wydostać się poprzez wpełźnięcie na twardy lód, a także trzeba pamiętać, żeby nogami uderzać tak, jakby człowiek chciał płynąć kraulem, płynąc kraulem. Kolejna sprawa, musimy pamiętać o tym, że jeżeli uda nam się już wydostać na lód, to nie możemy od razu wstać i iść, tylko musimy się te parę metrów, około 5-10 metrów musimy się turlać, ponieważ może się okazać, że idąc 2-3 metry znowu wpadniemy zarwie się pod nami lód, bo akurat w tym miejscu on był cienki. O tym, co mówię, są to warunki, takie, że lód jest gruby. Jeżeli lód jest cienki, a wpadniemy do tej do tej przerębli, no to musimy wzywać o pomoc, ponieważ jeżeli my nawet będziemy próbowali się wydostać na krę lodową, na lód, to on może być słaby i tak 2-3 metry całkowicie opadniemy z sił. Należy przede wszystkim wzywać o pomoc. Kolejna sprawa, jeżeli łowimy ryby pod lodem, czyli tutaj jest moja uwaga do rybaków, oni powinni być zabezpieczeni w suchy skafander czy ubranie wodery, gdzie mając takie ubranie w jakiś sposób zabezpieczą się przed wychłodzeniem organizmu na wypadek, jeżeli pod nimi lód się zarwie. Kolejną sprawą, bardzo dobrze by było, żeby rybacy przy sobie mieli haczyki, takie czekanki, za pomocą których bardzo łatwiej, o wiele łatwiej jest wyjść z przerębla niż gołymi rękami. Trzeba pamiętać o tym, że jeżeli nasze ręce, rękawiczki nasiąkną wodą, no ta woda też w bardzo szybki sposób ogranicza nam nasze ruchy manualne. Natomiast za pomocą czekanek możemy wpełznąć na, powtarzam, jeżeli lód jest twardy, na twardy lód i możemy się o wiele szybciej wydostać. Natomiast jeżeli mamy tylko na siebie, to znaczy rybacy mają na sobie ubranie gumowe, czyli tak zwane wodery, no to spowoduje to, że w jakiś sposób zabezpieczą swoje ciało przed wychłodzeniem. Natomiast cały czas powtarzam i przypominam, że nie powinniśmy wchodzić na lód, nie powinniśmy sobie skracać drogi do domu, a także nie powinniśmy łowić ryb. No, cóż z tego, że ja będę mówił, jak do osób, które kochają wędkarstwo, to nie dociera.
Dziękuję bardzo za uwagę i jednocześnie chcę jeszcze pozdrowić koleżankę Kasię z Łodzi.